W tegorocznym głosowaniu na projekty budżetu obywatelskiego prosiłbym o głosy na projekt dzielnicowy Ogólnodostępne słupy ogłoszeniowe we Wrzeszczu Górnym. O co chodzi? Wrzeszcz pozostaje jednym z najbardziej ruchliwych punktów Gdańska, a mimo to jest tu niewiele miejsc, gdzie można legalnie zawiesić ogłoszenia i plakaty. A taka przestrzeń jest nieustannie potrzebna mimo rosnącej popularności internetu. Organizatorzy dużych imprez oczywiście mogą skorzystać ze słupów agencji reklamowych, ale małe niekomercyjne inicjatywy społeczne lub po prostu ogłoszenia mieszkańców takiej szansy nie mają. W tej sytuacji ogłoszenia i plakaty pojawiają się w miejscach generalnie do tego nieprzeznaczonych, co bywa źle odbierane. Problem dotyka nawet inicjatyw organizowanych przez instytucje samorządowe. W niektórych dzielnicach, np. w Oliwie, sytuacja wygląda znacznie lepiej. Zachowały się tam nawet piękne przedwojenne słupy plakatowe. A jak sytuację poprawić we Wrzeszczu? Bardzo prosto. Wystarczy umieścić w ruchliwych punktach dzielnicy kilka słupów, gdzie każdy będzie mógł zawiesić swoje ogłoszenie. Projekt dzielnicowy numer 4 to pierwsze 3 słupy na Grunwaldzkiej w dwóch miejscach przy skrzyżowaniu z ulicą Miszewskiego i ulicą Dmowskiego oraz na ulicy Matejki na skrzyżowaniu z Sobótki. Zagłosuj na nie w budżecie obywatelskim 2023. Projekt dzielnicowy numer 4 Ogólnodostępne słupy ogłoszeniowe we Wrzeszczu Górnym.